Siema, ja witam was w kolejnym odcinku z Phasmophobii. Jest ze mną Ambry. A bardziej to LeBron James.
No cześć.
Temu się świecą oczy w ciemności.
O, piłka mi uciekła.
No. LeBron Ambry.
Cześć. To ja. <laughs> LeBron Ambry, dzień dobry, dzień dobry.
Wszystko mamy gotowe.
Już nie ksiądz, nie kasjerka.
Niech ksiądz, nie kasjerka, zmienił profesję, został koszykarzem.
Tak, trzeba się brać za wszystko, co dobre.
Wszystko co dobre. Mamy Phasmo. Dawno nie było.
Chciałem coś powiedzieć, ale nie powiem.
No okej, to może nie mów. To nie kik.
<laughs>
To nie jest tak bezpiecznie.
No niestety. A mogłoby.
Mogłoby.
Pusta szafa.
W gamingu też.
Na razie kulki nie ma.
Też pusto. Jakoś za dobrze się wydaje.
Lustro nie ma.
Nie?
No, obstawiam piwnica.
I taroty?
I co my mamy za tego? No, w garażu jeszcze tak pięknie nie mogło być.
No nie, bo jak już są tutaj, no to piwnica będzie, bo już wiem, jaka jest temperatura wszędzie.
Ta widmowa kulka.
Mhm.
Prądzik.
Nie odpowiada. Poczekam, aż wyjdziesz i potem spróbuję.
To ci powiem, kiedy wyjdę. Wyszedłem.
Dobra. Nie odpowiadam. Czekaj, spróbuję na przykład w inne miejsce sobie ustawić. Ustawię. Nie. Nie odpowiada Spirit Box do wykreślenia. I widmowa jest.
Dobra.
Idę tam po jakąś sól. I resztę takich jakichś rzeczy.
A jeszcze wziąłem R M F-kę i dwa światła.
Git. Ja wezmę dwa projektory i sól. Aha, no i ogłoszenia parafialne, proszę wbić na Kika.
O, o, tak, tak, tak.
Tak, tak, tak. To, to koniec ogłoszeń parafialnych, bo Ambi żadnych...
Tiki, riki, tiki.
Bo, bo Ambi żadnych nie ma.
Mógłbym mieć, ale to już na swoim kanale.
Zgasił mi...
Takie przeprosinowe.
Przeprosinowe, no. Zgasił mi bezpiecznik.
No, bo mam ciemno w domu.
Niestety, ale to chyba będą takie roślinowe już.
Więc to może być Mara? Może, nie? Tak to było. Ale Mary nie mamy. Chyba że Spirit Box by był.
Może.
No powiadaj, kurwa.
No nie wiem, popróbuj jeszcze. Bo kiedyś też tak było, że niby nie było, a jednak się okazało, że było. Nie?
Mhm. Przeszedł. Są fingerprintsy. Ultrafiolet.
Tam.
No ostatni raz najwyżej spróbuję, jak ty jeszcze jesteś, ale no to on nie odpowiada. No nie. Zmora Hantu Obake.
A ja się pobawię.
Co nie może być? Nie mogą być wpisy. Mroźny projektor M F. Zmorę można było spróbować yy, tego, nie?
A Goryo może być? Nie.
Nie. Yy, zmorę można było spróbować tym, nie? Yy, mikrofonem parabolicznym.
No mikrofonem.
Bo Hantu nie wiem, ani Obakę.
Możemy?
A Obake ustawia te rzadkie ślady i on rzadko ogólnie niby. To tak w sumie idę sobie po ten mikrofon. Wezmę jeszcze sól, popatrzę.
To ja wezmę Bonnie.
No czy on coś tam na przykład solą...
Będziemy na dwa, będziemy lecieć.
No. Czy on na przykład solą tam czegoś nie będzie... Nie będzie w końcu jakiegoś dotknięcia. Tylko jak to może być, nie? Tam. A, mhm.
Może być?
cztery stopnie.
Nagrałem coś, weź co zobacz.
Dobra.
Jakimś mężczyzną.
A, ten dźwięk robię. Usłyszałem krzyk Facia.
No.
Taki, ten co dosłownie ty nagrałeś, usłyszałem go na tym. Na parabolicznym.
O.
Tylko nie wiem, czy to się, się zalicza, czy to z moja jest na przykład, tym sobie na to, tylko to może być kobieta. Znaczy, że to może, musi być kobiecy jakby głos.
Nie wiem właśnie. Chyba.
No nie ma tego. Powiedzmy sobie szczerze. Chodzę, chodzę, no nie ma. Dwa stopnie. Jeden. Oto frajer jebany.
Kurde.
Zero sześć.
Zero sześć?
Mhm. Muszę poczekać, jeszcze musi się zmienić ta temperatura. Rzuca wszystkim jakiś powalony.
Zobacz, co nagrałem, jak się śmieję.
Mm. No nieźle. zero dziewięć.
Więc to nie może być raczej zmora.
Ale minus, minus zero przecinek cztery było. Więc to raczej jest chyba mroźne już, nie?
No,
Możemy to zaliczyć pod to. Pod mroźne.
no tak.
Jakby to były mroźne, to to jest Hantu. Eee, w najzimniejszym klimacie zimno czyni go bardziej agresywny i potężny, porusza się szybciej, gdzie jest zimno. By się poruszał wolniej, gdzie jest ciepło. No dobra, no nie, możemy w sumie... Taroty!
O, o, spalił krucyfiks. Paślak.
Co za debil. Masz tego, nie?
Tylko gdzieś tak, wiesz, żebyśmy mieli pole do manewru.
Kadzidło masz, nie?
Tak.
Wheel of Fortune. Nie wiem jakie, nie zobaczyłem koloru.
To, to teraz ja.
Czekaj, czekaj, daj mi lampkę tu. Dwie lampki.
Zamknę mu tu drzwi.
Zamknij tam, zamknij.
Tu mu drzwi zamknę. Niech się ciągnie. Wafel. Trzymasz? Kadzidło?
Tak.
Biorę. The Devil.
A, dobra, git, to jest bait.
Ale...
Daj mi.
Czekaj, szukam kadzidła, mam.
Def. Zabił mnie.
Zabił cię.
No co za pep.
No.
Kliknąłem klucz zamiast go podnieść.
No. Drzwi się gdzieś ruszyły, coś otworzył. W garażu coś.
W gamingu jakby C jest puste.
Lustro.
Jest pełno. Garaż.
Ta. Widziałem, jak się coś to zapaliło, jakieś światło, jak to odpaliłeś to lustro.
Mm.
I on gdzieś był tu, chyba.
O.
A nie ma kulki.
Nie ma kulki. A sprawdź jeszcze w tym.
Nie ma, jeszcze się przejdę tu.
Yy, właśnie w innych pokojach.
Kuchnia. Tu nie ma, no w piwnicy nie będę sprawdzał, nie?
Nie wiem, jak tam chcesz.
No w piwnicy albo chuj sprawdzę.
Nie ma Spirit Boxa na razie. Młotkiem rzuca do zlewu.
A, to masz rozłóż te.
A.
Ja idę do piwnicy jeszcze zobaczę. Nie ma.
Bo to wiesz co, idź najwyżej po tego, po sól mi przynieś na razie i projektory D O C. Dam jakoś radę bez świateł, a ja się go po prostu popytam.
No dobra.
Na kogo głosował w wyborach?
No oczywiście.
Odpowiedział.
O, Spirita stąd słyszałem.
Mhm, nie ma widmowej, dobra. No to też idę po jakieś tam rzeczy, tak jak jakieś projektory i sól, to ja wezmę...
To ja ci wezmę sól i projektory, nie?
No, a ja wezmę na przykład dwie lampki i M F-kę.
No, ja się wtedy wrócę. Kolejne dwie.
No i potem tylko... Kurwa mać, dobra, się.
O, żebra.
Wezmę jedną lampkę, bo zapomniałem odłożyć ufałki.
O, zapisał.
Zapisał, słyszałem to. Mamy jedną lampkę, która spadła.
Dobra, ja idę po resztę.
Mhm.
Jesteś?
No kurwa, to może być Deogen, no niedobrze.
A co ty, czy, czy cykady jesteś? Content.
Kontencik, no. Jakoś tak dziwnie się to rozłożyłem, że ona wręcz znikła. Że jej nie rozłożyłem. A nie rozłożyłem jej, dobra, to jest po prostu debilem.
Lecę ci po... Jeszcze lecę tylko po dwa kadzidła i po nic więcej.
No i git.
I się bawimy.
E, są już te. Ultrafiolet, poltergeist. Wiesz co? Ja mu nazrzucam rzeczy, nie?
Bawimy się z nim?
Żeby je tak wybuchnął.
Bez kitu. No. Rzucę ci kadzidło.
Tylko pochowam te rzeczy, żeby tu nie przeszkadzały jakieś takie niepotrzebne, na przykład tak jak krucyfiks. <laughs>
Jakieś rodzinne pamiątki.
Rodzinne pamiątki, prochy babci.
A gdzie ty rzucasz te rzeczy?
Tam.
Tu?
No tu, patrz. Wszystkie spreje mu tu rzucę.
Talerz, kubek.
Talerz, kubek, no mocne rzeczy.
Co tam mogę jeszcze wziąć?
Młotek mu tu rzucę.
Szpadel.
Padel może nie.
Co nie, szpadel.
Ej, uwaga, ej, patrz, ty, żart roku, chodź, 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 żart roku. Duch nie trzyma poziomu. <laughs>
<laughs>
Ja pierdolę.
O, wszedłem sobie w nią.
Ehm,
Co?
co powiedziałeś?
<laughs> Yy, było. Tam. Tak.
No, no.
Była tam.
Ej, dobrze, że tu jest manekin, a nie za oknem.
Ej, a gdzie jest czajnik?
Czajnik.
Ej, on czajnik prze... Ej, ty jesteś jakaś chora kobieto.
Ej, um... Oho, było!
Halo. Co było?
Rzucił wszystkim naraz z kuchni. O, czajnik jest.
No, czajnik się znalazł.
Czy on zmienił pokój w takim razie? Trzy, cztery.
Nie będziemy musieli wszystko tu przynosić. Halo, pizza. Blep. Blep.
Halo?
Blep. Halo.
Nie, nie dowozimy do Wąchocka. Do widzenia.
Ej, weź mu potata.
Potata? A, potata.
Potato. Mam potata.
Potata.
Łyżka. I, i potato.
No jebnij tym. Dawaj, duchu, content.
Duchy, uchy, brum, brum.
No rób, fast bomba. <laughs>
Ale o, jeden czajnik się uniósł.
Czajnikiem zajebał.
Jeśli nie rzucisz wszystkimi rzeczami naraz, jesteś miękki bolek.
A tu je ułożę. Te rzeczy. Bo nie wiem, dam mu tu jakieś talerze, kubki.
Hantuję.
O kurwa, skąd? Jest gdzieś tutaj blisko.
No. Kończył?
Chyba.
Nie do dziecięcego
Pielgrzymka. <laughs>
spieprzyłem.
Gdzie ty uciekłeś? Ty.
Do dziecięcego.
Serio?
No.
Ja pierdolę.
Jakby szedł do mnie, to chciałem mu walić kadzidło i uciekać do gaming roomu.
To, no to nieźle. No dobra. Eee, Kelly Dixon. Jest mgła.
Co?
No Kelly Dixon, mówię jego imię. Mówię jego imię.
<laughs>
Co? Ty tam kurwa pełkoczesz.
Nie, nic, nic.
No co miałeś za problem?
I do łazienki. A nieważne. Powiem ci po.
Co, to, że jego imię tak dziwnie brzmi?
Bardziej nazwisko.
No, nazwisko. Że Dick? Kurwa, ale zabawne, ja pierdolę.
Mazdę odpalił, znowu by był garaż?
Gościu ma nazwisko Fiut. O, jest, łapa.
U V K. Wyłącz tą Mazdę.
No dobra już, no kurwa. Drugi raz garaż.
To w poszukiwaniu kulków.
W poszukiwaniu kulków. Bądź w poszukiwaniu kulków. Może łapa jest?
Co sapiesz?
Nie. A taroty? Nie ma.
Pęd.
Pęd?
Pęd. Pęd.
Próbuj pogadać z nim.
Próbuję.
Ja ci wezmę R M F i dwa dotsy.
Nic nie gada. W trzech miejscach go spróbuję. Nie, nie gada.
A z-, jeszcze będę musiał się rozejrzeć za kulkami.
I... A, to ja spróbuję może. A, gdzie jest kamera? Tu?
Bo w kuchni nie patrzyłem.
Tak dla pewności, bo na przykład wiesz, że niekiedy one się tak znikają, na przykład tak jak ty raz mi mówiłeś, że była gdzieś, a ja jej w ogóle nie widziałem, nie?
No. No, no.
W piwnicy byłeś?
Rozstawiłem doca.
Coś?
<laughs> Nie, kurwa. To co nie umiem rozstawić.
Nieudolność. Zdarza się w twoim wieku. <laughs>
Nieudolność. No. Jestem jak ten.
Ej, co jest? trzynaście stopni?
<laughs> Bo nie wiem jego nazwy.
Kogo?
Co?
Czy ty chcesz powiedzieć coś o Rotki?
No, ten co ma... Nie, ten co ma tyle lat.
Revenant.
Nie, no ten... Y... No, Revenant. No. O niego mi chodzi.
Tylko że on, on jeszcze ma aktualizację.
Co, zmienił pomieszczenie?
Ta jest tu. Że dlatego nie odpowiadał na Spirita.
<laughs> Ja. Na, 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 na.
Act of hate.
Ciekawy.
Czemu ty uciekasz?
Bo idę po jeszcze rzeczy.
Okej. To uciekaj.
Dobra, tato, ucieknę.
Się pierdolę.
Pa, pa.
Jak idzie? Jeb kamerą rzuca.
Rypa jeb.
siedem stopni Fahrenheita.
Masz. A tu może teraz kulka jest.
No sprawdzałem, nie ma. Zapisał.
O, zapisał.
Poltergeist.
Poltergeist.
No really? Chodź tu. Masz kadzidło?
O, to chyba mam.
Gaśnie ci.
No kurwa jego mać.
Musimy chyba razem.
Dawaj. No. Przecież w pizdę. Może inna kolejność jest? Czekaj, czekaj. To gaśnie.
A czekaj, ja spróbuję dwa i ty.
Dobra, no.
Kurde.
Mogę to zgasić?
Trafić.
Nie.
Mm.
Może trzeba stać w pentagramie, żeby go przywołać. To ty stań, będzie content, będę to widział.
Hop, hop, hop.
Chuj. To jest hunt. Ona huntuje. Ty wal pierwszy jakby co. Jak będzie na schodach dopiero, jak będzie gdzieś szła dopiero.
Ej, nie. O Jezus, biegnie.
No jak kurwa nie.
Dziecko.
Dawaj.
Walnąłem.
Walnąłeś dziecko?
Gdzie jest wolna?
Zamknąłeś się?
Tak. A ty?
Tak.
Chodzi jeszcze?
Nie wiem. Chyba nie.
Ej, może ją pentagramem zdenerwowaliśmy.
Chodzisz?
Tak.
Jest git. No nieźle poszło, nieźle. Zero sanity. Może dlatego. Dobra, pentagramu nigdy się nie nauczę używać.
Ale ją zadupcą.
No.
W realnym życiu to jakoś łatwiej działa.
Ale bym coś powiedział, ale tego nie powiem.
To był Andrzej? <laughs>
Nie powiem tego.
No. No dawaj, dawaj.
Nie powiem, <laughs> nie powiem.
No powiedz. Powiedz.
Nie, to nie. Dobra, to nie, tego nie wolno mówić.
Powiedz. Wolno.
Dobra, czekaj, muszę sobie jakoś sobie zakończyć odcinek.
Powiedz.
No, to by było na tyle. Jakby ten pan kiedyś zaczął grać w Minecrafta, to wiecie co robić, nara.